Kolejny przypadek rzekomo nawiedzonego mieszkania z TikToka. Użytkownik edi umieszcza filmy ze swojego mieszkania, które jakoby miałoby być nawiedzone. Wielokrotne stuknięcia, przesuwanie się przedmiotów czy pukanie do drzwi. Niepokojące zjawiska, których jest bardzo dużo na tych filmach. Nagrania, które nabierają rozgłosu i popularności. Czy są prawdziwe? Kiedyś podobne materiały na swoim TikToku prezentował użytkownik username who zero, który niedawno napisał do nas i przyznał się, że wszystko było reżyserowane. Wysłaliśmy wiadomość do Ediego z propozycją sprawdzenia mieszkania. W odpowiedzi otrzymaliśmy wiadomość, ile za to zapłacimy. Czy osoba, która ma problemy z rzekomym poltergeistem, chciałaby robić z tego źródło dochodu? Czy odpowiedź użytkownika edi nie daje jednoznacznie do myślenia? Odpowiedzcie sobie sami.